Poczynamy kolejną przygodę.
Jakie była...
Gdzie dziś jedziemy, powiedzcie?
Tutaj jest stary cmentarz wiejski.
A bo, słuchajcie, yy, szukamy. Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś historia inna niż wszystkie, ponieważ odnajdziemy tajemniczy i porzucony grób. A oprowadzi nas znana ełcka osobowość Jarosław Franczuk. Oglądajcie.
Jedziemy do Szczecinowa, tak, Jarku?
Jedziemy do Szczecinowa. Tam y, przy starym cmentarzu ewangelickim, bo kiedyś było tak, że każda wioska miała własny cmentarz i potem one zostały już wygaszone, już nie było nowych pochówków, ale y, przy starym cmentarzu w Szczecinowie na zewnątrz jest pochowana y, Władzia. Tylko tyle jest napisane na tabliczce, na tabliczce tej nagrobnej. To jest Polka, która zginęła śmiercią tragiczną, pracując w gospodarstwie rolnym, miała siedemnaście lat. I była tutaj oczywiście na robotach tak zwanych przymusowych w Niemczech i została pochowana przed cmentarzem. Czyli tak jak według polskiej tradycji to przed cmentarzem chowa się samobójców, prawda? I tutaj na, na pamiątkę tej, jak gdyby tej śmierci tej osoby, prosto i potem w lewo.
Tu, tak, jedziemy.
Został pan Galanty Franciszek, taki nauczyciel, który pochodził ze Szczecinowa, ufundował taką tabliczkę, a tam będzie ta tabliczka i w lewo. I jest ten grób uhonorowany. No jest na, na zewnątrz cmentarza. To jest taki ewenement.
Mhm.
I ci, mimo to chodzi o, też o traktowanie Polaków, którzy byli na robotach, prawda? Ona zginęła śmiercią tragiczną i wiadomo, tak naprawdę nie wie nikt, co było, tylko tyle, że zapamiętano ją jako Władzie, Władysławę, że pochodzi z Suwalszczyzny, czyli tu niedaleko. Nieraz ludzie przyjeżdżali dobrowolnie na roboty, bo tak było i, że przyjeżdżali tutaj ludzie z zagranicy do Bauerów dorabiać, ale ona była tu na robotach przymusowych, no i zginęła. Ale jako Polka nie zasługiwała na to, żeby leżeć na cmentarzu z ewangelikami i z Niemcami. To straszne.
Może po wyemitowaniu tego filmu ktoś będzie wiedział może więcej informacji o tej Władzi. Także czekamy od Państwa na jakieś informacje.
Tutaj jest stary cmentarz wiejski jeszcze sprzed okresu drugiej wojny światowej. Jedziemy, idziemy szukać grobu Władzi. Jarek tutaj jest, nam tutaj pokaże, przewodnikiem, idziemy.
Przewodnikiem. Jeżeli oglądacie nasze odcinki, pewnie przypominacie sobie nasz inny odcinek, kiedy znaleźliśmy ruiny kościoła zburzonego w Borzymach, który został zniszczony podczas drugiej wojny światowej. Jeżeli tego odcinka nie widzieliście, zapraszam. Link podepniemy w opisie filmu. Jest? Co mamy? Jest.
Tu spoczywa Władysława Władzia, pochodząca z Suwalszczyzny, zginęła śmiercią tragiczną w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim w gospodarstwie rolnym, mając siedemnaście lat, będąc pracownikiem robót przymusowych.
O.
Pochowana pod ogrodzeniem cmentarza ewangelickiego w Szczecinowie, gmina Stare Juchy.
Poza obrębem.
Poza cmentarzem.
Może jeszcze spróbujemy ten mur znaleźć, co? No, niełatwo dojść.
O, tutaj chyba na... Koloska.
Je.
Koloska.
Jak?
I tutaj też Koloska. Matis Koloska, tysiąc osiemset dwadzieścia osiem do tysiąc dziewięćset siedem. To duże.
Coś takiego. A to cmentarza było dużo małych, małych pogrzebów.
To jest już dorosły człowiek, tam dorosły. Dla ciebie propozycję.
Syn jest weterynarzem, inni pielęgniarzem.
Słuchaj, przy okazji tego spotkania dzisiejszego ja mam tobie propozycję. Ty jesteś tutaj alfą i omegą tutaj y, gminy Stare Juchy. Zapraszamy cię do programu naszego tutaj z tych okolic, bo ty tutaj masz potężne wiadomości i możesz nam dużo rzeczy opowiedzieć i podpowiedzieć. Mam nadzieję, że nie odmówisz współpracy.
Tym bardziej, że nagrywam.
Szanowni Państwo, jeżeli macie jakieś informacje o tym grobie, o Władzi, odzywajcie się do nas, piszcie, także każda informacja jest bardzo cenna.